Co myślisz o nowej postaci? Myślę, że Harbor generalnie jest ok kontrolerem, ale wydaje się być bardziej inicjatorem z perspektywy tego, jak rzuca umiejętności. On ma spoko umiejętności z tego, co widać, tylko że te wszystkie umiejętności rzuca z ręki. Każdy kontroler ma jakieś pinpoint abilitki, które może rzucić dosłownie w jedno dane miejsce za każdym razem w to samo, jest w stanie to wycelować. Jakieś one way, nie one way, inne pierdoły, a na przykład jego ściana, czy jego wave, czy jego smoke z shieldem, wszystko generalnie rzuca totalnie z ręki w biegu i trochę czuję się, jakby był taką postacią. Mam wrażenie, że próbowali zrobić szybkiego kontrolera. Moim zdaniem nie jest to najlepszy pick aktualnie. Zobaczymy, oczywiście przyszłości nie przewidzę. Ludzie mogą zrobić pojebane rzeczy z tym, ale uważam, że te umiejętności są strasznie w biegu i e, kontroler powinien po prostu być przyszykowany. Przy wejściu na site, przy retake'u powinien być przyszykowany i robić te umiejętności jeszcze tuż przed wejściem, a nie w trakcie wejścia, jak już wszyscy biegacie. Jedną abilitką, którą jest w stanie rzucić faktycznie w trakcie, w, znaczy przed wejściem i zasłonić już obszar, to jest ten wall, bo resztę rzuca jakby w biegu, faktycznie z ręki. Um, no i oczywiście jego smoka da się rozwalić, co jest jakby no broni cię przed strzałami, ale da się go rozpierdolić. Jak stoją trzy osoby na sajcie, to rozwalą go tak, nie? Jakby to będzie na pstryknięcie palca dosłownie. Poza tym nie blokuje żadnych abilitek. Uważam, że jego wall jest mocny, bo ma mocnego slowa na sobie, więc będzie respektowany. To jest trochę tak, że jak przechodzisz przez walla i ktoś stoi za wallem, to ryzykujesz, że jesteś totalnie martwy. Jakby dosłownie slow, jaki nakłada na ciebie ten wall, jest mocny. I na dobrą sprawę to uważam, że najwa- najfajniejszą umiejętnością, jaką ma, jest ult. Eee, ale nie wydaje się być jakby super mocnym kontrolerem. W sensie wydaje mi się, że są lepsze opcje do wybrania still. Myślę, że nie będzie wybierany na większości map y, ponad innych kontrolerów. Po prostu przez to, jak inconsistent będą jego abilitki rzucane. Naprawdę ciężko jest rzucić drugiego takiego samego walla, który zasłoni taki sam obszar. Mm, nie wiem, zobaczymy tak szczerze. Ale takie jest moje zdanie po obejrzeniu po prostu jego abilitek.